Ja na tyle często politykom pytania zadaję, przerywam ich wypowiedzi, wtrącam się, czy staram się ich możliwie często w kozi róg zapędzić podczas takich dyskusji, że jak miałem taką debatę, podczas której no jakby pilnowałem w dużej mierze tylko porządku tej dyskusji, to myślę, że po prostu z dobrodziejstwem całym inwentarza zaakceptowałem takie reguły gry, że one są jakie są, że sztaby przystały na to, że w takiej formule właśnie się spotykają. Z wdzięcznością przyjąłem to, że to mi właśnie było dane pełnić taką rolę i jakby nie narzekałem na sytuację, chociaż oczywiście wolałbym mieć tę rolę większą, wolałbym też pytać, ale to też było dla widzów, mam wrażenie, interesujące. To była jakaś inna, nowa jakość i nie wydaje mi się, żeby to było też jakieś złe dla polskich mediów, że tak to właśnie wyglądało. No czasem jakieś sztampowe, bo często takie w debatach właśnie obserwujemy pytania dziennikarzy. No, niekoniecznie wiele musiały wnosić. Tu mieliśmy dyskusję samych kandydatów i to było takie creme de la creme, mam wrażenie, debat wyborczych.